Witam Was, Szanowni Państwo. W dzisiejszym odcinku znowu będzie o akumulatorach motocyklowych. Jak już wspomniałem we wcześniejszych film, filmikach, yy, coraz częściej docierają do mnie akumulatory A G M już zalane. Z napisem tutaj, jak widzimy, Factory Activated, tak? Czyli aktywowane już w fabryce. Niby. Ale też, yy, z tego też powodu coraz częściej spotykam się z problemami akumulatorów zalanych. Yy, dla przykładu tutaj mamy taki akumulatorek Y T X czternaście. Yy, klient chciał kupić. Yy, przed, yy, przed sprzedażą patrzę na napięcie, zaraz Wam pokażę. I napięcie, tutaj będzie widać, napięcie dwanaście czterdzieści. I, taki, i takie napięcie miała każda, e, cała partia, którą kupiłem, e, dwa miesiące, e, temu. Ogólnie jak kupowałem i sprawdzałem, to wszystko było ok. Jeżeli coś było nie tak, to też, e, doładowywałem. E, to już jest, e, to, to już nie jest, to nie jest pierwszy przypadek, e, tego typu problemów z zalanymi akumulatorami. Tych przypadków już miałem, e, więcej, tak? Tutaj coraz częściej gdzieś tam mam, y, problemy z klientami, bo im się też pewne rzeczy, y, nie podobają. Taki mój pierwszy wniosek to może być taki, że po zalaniu akumulatorów, może one są właściwie formatowane, y, ładowane. Pytanie teraz, gdzie są zalewane, czy w fabryce, czy jednak tutaj u dystrybutora. Może coś robi źle dystrybutor, to już musi sobie przemyśleć. E, tak więc poprzez próbę uszczęśliwienia ludzi na siłę, e, tworzy się im problemy, tak? Dla mnie, sprzedawcy, jak i klientów. Bo to już nie pierwszy przypadek. Ja ogólnie, e, kupując akumulator od dystrybutora, producenta, w dwudziestym pierwszym wieku chciałbym mieć pewność, że z nim będzie wszystko dobrze. Ale jak się trafia kilka akumulatorów z problemami, to co ja mam o tym myśleć? Akumulator praktycznie, y, praktycznie to się dzieje tylko przy akumulatorach tych zalanych. Nie spotkałem się jeszcze takich, którym ja zalewam, że jakiś tam problem by się pojawił.
Tak więc, jak wspomniałem, mamy dwudziesty pierwszy wiek. Jako przedsiębiorca uczciwie płacę za te akumulatory, więc też bym oczekiwał tutaj uczciwego traktowania przez producentów. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Jeżeli się podobało, subskrybujcie. A ja, dla mnie to jest taka też nauka, żeby yy, jednak, znaczy co ja mogę zrobić, tak? Bo przypadek jednego dnia akumulator ma napięcie dwanaście siedem, a za kilka tygodni ma dwanaście cztery. No, no ale yy, zawsze ja sprawdzam te akumulatory przed wydaniem, więc staram się te problemy eliminować. Dzięki za uwagę. Yy, pozdrawiam.